Pankejki jagodowe. Co będzie potrzebne? Dwie łyżki masła, jedna szklanka jagód bądź borówek, półtora szklanki mąki samorosnej,
Nagrałeś tę mąkę?
Już?
jedna łyżka proszku do pieczenia, jajko,
Zostaw.
jedna szklanka mleka, olej roślinny. Można użyć miodu bądź syropu klonowego.
Nagrzewamy.
Nie, no powiedz.
No jak nie, no jak powiedział na ale
Wrzucamy borówki! <laughs> Chyba trochę za dużo mi się wydaje. Ale spoko, ale spoko.
Chyba, chyba wypadły.
Ale spoko. Pokażę.
Dobra, i teraz
Wsypujemy mąkę. No, wylatuj.
No.
Proszek do pieczenia, szczypta soli. Teraz robimy dziurkę w środku mąki.
zrób tak piąchą.
Dziurkę no piąchą.
O, ale wbij tak więcej.
No wbij tak głęboko, głęboko.
O, tak, o, o, o.
Bierzemy jajko.
Jajeczko. Tu.
Jajeczko. Tatuś, pomóż mu.
Rozbijamy i wrzucamy.
Rozwijamy i rzucamy w środeczek.
Bez skórki. Pa- pamiętajcie bez skórki. Pamiętajcie o tym, bo ze
A ja chcę mieszać.
I wlewamy.
skórki, bo ze skórki.
Co nam zostało?
Olej, mleko.
Wlewamy mleko.
Mleko.
O, i,
Mleczko.
I mieszamy.
o, delikatnie.
Ja chcę mieszać.
Mieszanko.
No, spodnie też są.
Dobra, Janek, mieszaj. Mieszaj.
No to trzeba zaraz zrobić.
Trzeba pomieszać. Po, my poczekamy, ja wam zapauzuję. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Na taki... Po, o, <laughs> Boni nawet zobaczył sobie. To, to jest taki fajny żółty też. I trochę zielone się to robi na ekranie.
Mieszać.
Szybciej mieszajcie lepiej, bo tak wolno no nie przyda się za bardzo.
No mamo. Ja chcę mieszać.
Je, jak jest już takie, to, wy, to można wolno, ale, ale jeśli chce się szybko, to szybko można.
Nie. Nie.
Bo nie, zobacz, to, to jest już takie je zielonawe na ekranie prawie całe, a teraz to już żółtawe.
O, Boni. Czemu? Muszę być Boniego.
Bo, Boni, uważaj, bo ja, No teraz to wygląda tak obecnie te jagódki. A więc poczekamy.
Otwieraj. Nie, bo to musi, to musi bez, bez, dobrze się zada, żeby boróweczki, bor, boróweczki były.
Ponownie szybko mieszamy przez chwilę. Tam musi jeszcze wystygnąć, ostygnąć. Jak to woli, wystygnąć lub ostygnąć. Możemy doda- można dodać cukru, jak jest za zbyt kwaśne. I nadal mieszamy. Teraz wygląda to tak.
Ja
Wlewamy te jagódki, które się grzały.
Ła, chyba się wylało.
Są pewnie, są pyszne. No miały się wylać przecież.
I wyciągamy
Ale z tego.
Trzeba dodać, dodać.
resztę.
Mamo, inną łyżkę.
Wylewamy więcej.
Proszę taką wielką łyżkę, a tą malutką mi daj.
Tak dużo. Tą malutką.
Mm.
Mieszamy.
Masz, Bonia, spróbuj.
I pe, i miesz.
Dobre?
Tak.
O, smakowało. Mocno się tu trochę rozwali.
Ła.
Mieszaj, poczekacie.
Ale one ładne. Tak.
Bierzemy i dużą patelnię i zobaczcie, jak to zmieniło kolor na taki fioletowo-szary, ładne. Nalewamy oleju na tą dużą patelnię, którą wam pokazałem.
Zakładaj to tam.
Bierzemy łyżkę i wlewamy tam na patelnię.
O. Ja będę wsadzał.
I tak robimy po kilka razy.
Nie, bo dałeś, Jasiu, akurat dałeś na środek.
I tak, i tak robimy kilka razy. Bierzemy szpatułkę i robimy kształt, co nie? No, bierzemy szpatułkę, powiem.
Patrzcie.
Bierzemy szpatułkę i, i robimy takie coś.
Żeby nie przywarło, tak?
No właśnie.
I? Dobra.
Obracamy na kolejną stronę i tak ma być przez trzydzieści minut. Ucz, przez trzydzieści, przez trzydzieści sekund, przepraszam widzowie.
Lala.
Przez trzydzieści sekund und ma tak leżeć na drugiej stronie.
Dlaczego tam jest bardzo niebieski?
Po, poczekajmy. Bierzemy ten pyszny miodek lub syrop klonowy i oblewamy nasze naleśniczki, które są takie ładnego koloru niebieskiego.
Ale nie, no, tak od góry. No i dobra.
No niebieski jest ładny, trzeba przyznać. I powtarzamy to kilka razy.
I co? No.
Jeśli chcecie więcej porcji dla znajomych lub rodziny, to po prostu robicie to samo kilka razy, czyli nagrzewacie na patelni, bo tamte już są zrobione.
No to będzie mamo.
A ja idę jeść i zobaczymy się później.
Nie, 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 nie.
Papa, widzowie.